Witam serdecznie. Właśnie będę nadawać 3 przesyłki przez DHL. A tutaj, jak obiecałam, wstawiłam kilka zdjęć moich rzeczy, które już albo sprzedałam, albo są po prostu wystawione na sprzedaż. Sprzedaję, przeważnie sprzedaję, no ale też i kupuję różne rzeczy. Biżuterię, odzież. No butów to ja raczej nie kupuję, no chyba że to są nowe, albo w stanie idealnym, jak coś tam załóżmy znajdę fajnego, naprawdę fajnego. No ale jeżeli ja sprzedaję, to ja wiem, że to jest rzecz porządna, z mieszkania, w którym się nie pali papierosów, one są czyste, w bardzo dobrej jakości, także nie powstydzę się przy sprzedaży, tym bardziej, że komentarze mam bardzo, bardzo pozytywne. O! No i tak jak tutaj widać na zdjęciach, mniej więcej coś takiego wystawiam na sprzedaż. Ludzie są bardzo zadowoleni, przeszczęśliwi, a ja przy okazji również, bo zawsze ta rzecz będzie jeszcze przez kogoś użytkowana, a ja we wszystkim chodzić nie będę. No nieraz są te rzeczy na mnie już za małe, albo już po prostu takie jakby obwidziane. <laughs> Nie wiem, jak to teraz powiedzieć. O, ten golfik na przykład z metaliczną niteczką. Ta torebeczka, o, jest jeszcze na sprzedaż. Także bardzo, bardzo dużo rzeczy sprzedałam. No i można też na tym zarobić, ale trzeba uważać też, żeby nie przekroczyć pułapu, żeby się fiskus nie doczepił. No. Wyszłam tutaj z Biedronki i jak zwykle stoją z puszkami. Po prostu nie mają tego hamulca proszenia o to, żeby tam płacić i tak dalej. Przecież życie w Polsce jest naprawdę bardzo drogie. Bardzo drogie. A tutaj jeszcze żebrzą z tymi puszkami przed Biedronką, przed Lidlem, koło Żabki stoją z tymi puszkami. No wiadomo, bo do Żabki to bardzo ludzi dużo też kupuje. No i wiecie co, to jest normalnie takie Aż się niedobrze robi, wiecie? Aż się robi niedobrze. To jest moje zdanie. Nie wiem, może wy myślicie inaczej, ale ja uważam, że takie żebranie na każdym kroku to jest poniżej pasa. Tutaj otworzyli pizzernię. No i bardzo fajnie, już nieraz żeśmy jedli pizzę stąd i jest smaczna. Jest smaczna. Tutaj bank Millennium. Tutaj obok stoi jakiś budynek, nie wiem, o co chodzi. Może tutaj jest wynajmowany na jakieś uroczystości. A obok jest ta piekarnia, cukiernia. O, proszę. Jak sobie na tych gokardach jeżdżą, hałasu narobią, ile się da. No. Dobrze, że ja może nie aż tak daleko od ulicy mieszkam, ale ja mam spokój i ciszę na tym swoim osiedlu. Bo tutaj mieszkając, no to normalnie tragedia. Tragedia, nie? Także chwalmy swoje, mówię wam, i nie narzekajmy. <laughs> Ale sznur samochodów się ciągnie. Ojejku. To aż spod tego ronda z Ergo Areny. I stoi sobie sznur, światełka się palą. Autobus tam w tle widzę. Ja cię nie mogę. No godzina szczytu. Tutaj już nagrywałam shortsa. O, tutaj jest taki bar. Bistro, śniadania, obiady, pizza. Też tutaj jadłam ze dwa razy i nie było źle. Nie było źle. Bankomaty, tylko kasę wyciągać i prowizję płacić. Euronet. Tutaj warzywniak, dekoracji brak. No właśnie. Niby tych owoców, warzyw dużo, ale zobaczcie, tutaj same mandarynki i co? Same mandarynki. Mać się kręcę. No proszę bardzo. Też żenada. Tutaj cukiernia, wejdę na chwilę.
Tutaj jestem u siostry i mojego siostrzeńca i jak zwykle smaczne śniadanko, a potem będzie kawka i do kawki coś słodkiego, a tymczasem śniadanko na stole.
W ogóle to ci powiem, Iza, że imbir może bardzo długo leżeć.
No to na pewno. A tutaj siostra zaaplikowała nam herbatkę z cytryną i z gingerem. Bardzo smaczna. Wow! A ja tak nie lubiłam gingera, a to jest coś po prostu pysznego i zdrowego.
Dobra, na wspólny już obejrzany sezon.
Co było na początku, kiedy ja po raz pierwszy modelek są tak samo ważne jak kampanie, ponieważ potrzebujemy okładek, żeby sprzedawać dalej modeli, modelek, żeby ich kariera szła do przodu. I myślę, że filmy dają nam prawdziwą siłę, prawdziwą władzę i to jest to.
Śniadanko zjedzone, no i przyszedł czas na kawę i ciasteczko karmelowe.
I pierdolę. Idź se kup lepsze. Ty nie możesz takie ciasteczko zjeść.
A kto nie lubi zajadać, prawda? Haha.
Wiesz.
List do Mikołaja napisany, karm w galarecie jest, sianko mam.
No.
Dam w kieszeni. Na zębach blokuję.
A tutaj odprowadzając siostrę do pracy. <laughs> A te zwierzaki to renifery, tak?
Tak.
O kurczę, świetne. Taki renifer 190 zł.
Ale tu był taki duży.
Tak?
No.
Poszedł już?
Już ktoś kupił, no przedwczoraj stał taki duży, no.
Ale fajne, nie? Zobacz, ale ja z daleka myślałam, że to prawdziwe.
Ja też myślałam, że ktoś stoi przebrany.
<laughs> No, no dobra, idziemy dalej.
Daj, patrzę, to nie lubię, to jest zdjęcie jakieś, kurde.
No super, no. <laughs>
Taka sensacja, kurde.
No. A u mnie na osiedlu zacznie się zaraz odpalenie choinki. Wróciłam do domu i proszę, jaka imprezka.
Drodzy Państwo, są panowie strażacy, za chwileczkę się na pewno tutaj już rozstawią, będzie można podejść, zrobić sobie zdjęcie. Drodzy Państwo, za chwileczkę będziemy mieli gościa specjalnego. Zapraszamy, zapraszamy.
A tym gościem specjalnym zaszczyciła nas prezydent miasta Gdańska Aleksandra Maria Dulkiewicz.
I w końcu doczekaliśmy się naszej choinki miejskiej, za co bardzo dziękujemy.
Bardzo miło.
Trzeci raz rozbłyśnie w naszej dzielnicy. Witamy serdecznie panią Aleksandrę Dulkiewicz. Witamy radnych miejskich, którzy tam pomachacie do nas. Słuchajcie, dzisiaj naprawdę mamy bardzo, bardzo dużo gości. Panowie! Państwo, ja jeszcze chciałam tutaj podziękować i tutaj przekazać drobny upominek. Czapka i skarpetki.
Tutaj mamy tort piernikowy, a obok tort śmietankowo-czekoladowo-wiśniowy.
W tym roku jest coś innego. Przekazujemy. Dobrze, to teraz tak, prosiłabym, właśnie dostali Państwo zimne ognie, prosiłabym o zapalenie tych zimnych ogni. Jak zacznę odliczać?
Dobra, ale Agata i Kacper umieją. To liczymy 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Pani
Jeszcze do drugiego tortu, więc mamy dwa różne smaki wspólnie z kolegami Łukaszem Bejmem, Jankiem Peruckim i koleżanką Sylwią Cisoń. Też drugi tort ufundowaliśmy i ze swojej strony też chcieliśmy się przyłączyć do życzeń od pani prezydent. Wszystkiego dobrego na Boże Narodzenie i na rok 2025. Drodzy Państwo, ja również przyłączam się do
No a ja będę tutaj się, wiesz.
Tutaj pani prezydent zaczęła jako pierwsza kroić tort. Coś tam się stłukło, ale na szczęście i prawidłowo. Tutaj w tym przypadku jest ten drugi tort, bo wcześniej oczywiście skosztowałam tego piernikowego. No po prostu przepyszne. A tu przy tym drugim cytrusek. I na dziś wystarczy tego dobrego. Pa, pa!